Dzień dobry, Krzysztof Sadowski, firma AGRIFAC Polska. Zaprezentujemy dzisiaj opryskiwacz samojezdny AGRIFAC Condor piątej generacji. Zapraszam do filmu.
Opryskiwacz Condor piątej generacji wyposażony jest w zbiornik 5000 litrów oraz belkę 36 metrów. Jest to maszyna podnoszona, czyli jest możliwość jej uniesienia nawet do 2 metrów. Prześwit mamy 1,30 m do 2 metrów. Na maszynie demo mamy zainstalowanych kilka bardzo ciekawych systemów. Po pierwsze, system napowietrzania cieczy HTA, gdzie do każdej dyszy jest doprowadzone sprężone powietrze. Po drugie, system SSP DDP, gdzie każda dysza jest osobną sekcją, gdzie każda dysza ma możliwość pryskania inną dawką, gdzie na całej długości belki mamy kompensację, czyli niezależnie od prędkości belki na jej końcach wylewamy zawsze daną dawkę na hektar. Trzecim systemem jest AiCPlus, czyli rozpoznawanie chwastów. Za pomocą kamer opryskiwacz pryska punktowo tylko tam, gdzie został rozpoznany chwast.